A mianowicie, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z fajnej gry BeamNG Drive'a i też fajnej mapy, od razu bym powiedział. Mamy za zadanie, oczywiście, naszym pięknym, jakże maluchem. No, widzę, że ma nasz Krzychu ma chyba jedzie ze swoją żoną, tak obstawiam. I dzisiaj mamy trochę dużą, ale to dużą mapę. I my jesteśmy maluchem to, a mamy za zadanie dotrzeć. Ja nie mogę, to za wolne. O. Tyle. Zaraz. O. I robimy. Czekajcie. Gdzie to było? O. Zobaczcie, tutaj jest taka stacja i stamtąd gdzieś, stamtąd mamy dotrzeć to. Czekaj, gdzie jest ta stacja? Ja nie wiem, cały czas gubię. No, do tej stacji, nie? Tutaj. O, kurde. No, ale tutaj oczywiście musimy dotrzeć z takiej rzeczy, że mamy tutaj auto, które chcemy po prostu wziąć, bo jest ładne. Wiem, co to jest. To jest jakiś Bugatti, kurde, ale pewnie to nie jest Bugatti, tylko po prostu jakieś dziwne auto. Ale my chyba przechodzimy do odcinka, ale zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba i komentarz pod tym filmem i to będzie mi bardzo miło. Dobra, my możemy iść do naszego jakże najszybszego auta na świecie, nie no, po prostu to jest taka fura. Ojejku. Dobra, przechodzimy. Chyba, dobra, najpierw chyba musimy jechać tędy, się zawrócić. Ja nie mogę, czemu ta gra jest taka głośna? O. Chyba tędy, ale jednak nie. Ja nie mogę, gdzie tu jechać? Totalnie nie wiem, bo nie robiłem jeszcze z tej mapy nigdy odcinków. A dobra, może jeden. Raz. Maluch, działaj. Ej, czekajcie, bo ja tutaj nic nie widzę. Tutaj w ogóle żadnego wyjazdu nie ma. O nie.
Ty, chyba widzę. O nie. No czy ja cały czas muszę walić w coś? Dobra. Ja nie mogę, ten maluch tak często pali gumę, że... To nie tędy. To jest koniec drogi. Dobra, ale pamiętam, że maluch był niezniszczalny. Pamiętam, ja nim tak często waliłem i dalej jechał, nie? Legendarne auto. Kolego, panie, trzymaj się. Ej, ej, widzę, że Krzychu chyba dba o swoją żonę. Widzę, że trzyma nią za rękę. Miałem koszmar w tym maluchu. Ale dobra, my jedziemy w złą stronę. Skręcamy tędy. Jedziemy. <laughs> Kurde. To musi być mały koszmar po prostu. Dobra, jedziemy tędy. Bo chyba tak jest git. Jak ja podskakuję na tych drogach. O nie, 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 nie. Często jeździłem tym miastem, ale nie jeździłem w tamtych górach. Tędy? Chyba tak. Mam nadzieję, że tutaj jest jakiś skręt. No i nie ma. No i tyle. A czekaj, gdybyśmy przejechali... Nie, tutaj są drzewa. Chwila, tutaj co jest? Nie, nie mogę, ja źle pojechałem. Chyba, że... Nie, źle pojechałem, że w drugą stronę. No nie, o nie. Proszę, wyjedź stąd. Maluszku, nie poddawaj się. Nie możesz się... Dobra, pomogę ci. Ty, no, ale wyjedź, nie? O. No nie, ja mam... <laughs> Co tu się dzieje? O kurde, dobra. Cisnę. O! Dobra, skręcamy w dobrą stronę. Jednak nie. Nie no. No żona, ogarnij się. Nie chcesz mieć auto za 1 000 000 złotych, to... <laughs> Poleciała w siną dal. I przez to przebiło mi koło. Dobra, nie ma jej siedzenia, jest git.
O nie! Dobra. Mamy tak zniszczone auto, że nie fajnie. Ej, dobra. Mamy dobre drogi. Jedziemy tędy, jedziemy tędy. Ja nie mogę, no co to są za drifty, dobra. Ja muszę sobie naprawić tego malucha. Ciężko jest. Może weźmy lepszą. Może weźmy... Widzę, że taki widz jeden, widziałem, że podpowiedział mi, że tak naprawdę to jest Twingo do C... Tam, jak, nie pamiętam jak to się nazywało. No, Renault Twingo, ale przypomina Matiza, ale dobra, od teraz to jest Renault, bierzemy to. Co tak laguje? Jakie lagi mam? Co jest grane? To... Co? Ja nie mogę, ty, co jest grane? No czemu on... Ty, co jest? Chwilę. Co tu się stało? Czemu ja jestem tu? Ja nie mogę, ja muszę od nowa tam... Dobra. No to fajnie, no to przelecimy się... No to przelecimy sobie formułą. Skyride'em, bo... Ja pierniczę. Ja cię kręcę, co się dzieje z tą formułą? Ona wibruje. Co się dzieje? Nie mam zderzaka przedniego. No, uspokój się. Formuła. Dobra, powiedzmy, że jesteśmy gdzieś tutaj w tym domku i jedziemy dalej po prostu, bo nie szczaiłem, czemu mnie zresetowało tam. Ale oczywiście zmieniamy auto. No właśnie tego Twingo. Na tego chcę i w tym miejscu. No, dobra. Ja nie mogę. Dobra. Jaki on jest piękny. Wow! Dobra, chyba w tą stronę. Dobra, dobrze jadę. Dobrze jadę, jest git. Tylko tutaj będą cały czas zakręty.
Co on robi? Ja, nie, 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 nie. O, dobra, ma kraksa o płot. I auto skręca. Teraz już bardziej. Dobra, cisnę. No kurde, on na dwójce tylko. Dobra, już na trójkę przerzucił. No w sumie ja będę sobie przerzucał biegi. No do czwórki. No, to fajnie. Dobra, będę na czwórce, bo on najmniejszy, ja wolę. Jedź na czwórce na spokojnie. Fajnie. Fajnie, na dwójce umie. No, dobra, na jedynce. Ej, dobra, nie, bo on mi tak skręca ten... Te Renault, one jakoś skręcają. Strasznie. Zmienię sobie na jakieś... Oczywiście słabe, tylko... Inne, po prostu, dobra. Dawaj git, chyba. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś, kurde, proszę... No co się dzieje? Co się... Co się dzieje? Halo. No, co się dzieje? To auto jest przeklęte. Halo, bo ja stracę na to cały odcinek. Dobra, chwilę. To będzie git. To. Dobra. Jest git? Jest git. Tylko to znowu pali jakoś gumę. Dobra. Cisnę. Na razie. Po prostu. Oj, nie, nie, nie. Nie. No i dobra. Ej, dobra. Chyba tędy dojedziemy. Ja nie wiem, gdzie totalnie jechać. Chyba jedziemy na skróty jakoś. Ja nie jestem do takich chyba przystosowany. Nie no, to jest drive. Jakby do takich terenów. Ciekawe.
Ja cię kręcę, jak tutaj się jedzie. Ocie, panie. Ale widoki ładne. Nie. Rozwal się. Super. Tylnie koło naprawdę super wygląda. Co się z nim stało? Nie no, te słabsze auto to są jakieś PZ-y. Dobra, już biorę te lepsze auta, bo mi się nie chce nim jeździć. Dobra, teraz to już będzie auto git. Jest idealne do takich terenów właśnie piasku. Widzę. Jest raidem, więc jest git. Homuj, dobra. Tylko trochę zepsułem. To jest ładna przepaść, a nie chcemy do niej wpaść. Jest jaka droga. Jadę! Skoczyłem. O nie, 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 nie. Okej, okej. Jedziemy dalej. Znając życie nie dojadę, bo to z drugiej strony totalnie ja jadę. O nie! Dobra. Nie dojadę chyba. Jak tak, to pewnie za 5 godzin. Kurde, gdzie to jest wjazd? O, jest droga. Do góry, do góry. Mamy wjazd do góry. Ciśniemy nim. Teraz po prostu jedziemy tą drogą. Ja zaraz coś walnę albo wypadnę. Ale dobra, chyba zbliżamy się. Chwilę, my jesteśmy tu. Ojejku! Patrzcie, jest... Trzeba tak... Zobaczcie, tutaj jest ta stacja, a my jesteśmy tu. Jesteśmy blisko, dobrze jedziemy. Ja nie mogę. Jeszcze zatrzymam. <laughs> O, ja! Nie, nie chcę spaść, bo tutaj jak już spadnę, to już będzie po prostu koniec. O nie, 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 nie.
Oj. Trochę zahaczyłem. Tędy jadę. Dobra. Cisnę. Jej. No szybciej. Proszę. Dojedź. Nie w tą stronę. W tą. Na stówę. Tylko czemu ja się nie zwyższam do góry? Trzeba do góry. Ej, czemu? Ja w dół będę zjeżdżał. Halo? Czemu tutaj jest zjazd w dół? Ja źle pojechałem? Tutaj jest jakiś skręt. Nie no, ja źle pojechałem, nie? Chwilę, ja muszę zawrócić.
Ja nie mogę. To jest fajne. O! Jednak trzeba w tą stronę. Jednak trzeba tędy jechać. Ojejku. Ty, ale ja paliwo tracę. Tak patrzę na to niebieskie, na tym, to mi... Ja widzę, że paliwo mi traci i to mocno, to auto. Więc jest lipa. Może jest dużo tego niebieskiego. Może paliwo się zmarnuje za może jakieś 5 godzinek, ale... <laughs> Widzę, że nawet spadło. Ja cię kręcę, moje ręce. Mam nadzieję, że znowu się nie pomylę. Chociaż jest to bardzo możliwe. Czemu ja skręcam w tą stronę, w drugą? O, dobra. Dobra. Dobrze jadę. Nie, zapomnij. Ej, co jest? Źle pojechałem? Ej, chwilę. Gdzie ja jestem? Ja dobrze jadę? Tak! Dobrze jadę. Muszę zjechać tylko w dół. Jestem za wysoko. Przyszedł mi taki pomysł, że przecież mamy Skyride'a. Sobie zlecimy powolutku. Ale szybko.
Dobra. Idealnie wylądowałem. Jedziemy dalej. Dobra. O, będzie długi odcinek. Jest! Jesteśmy. Dobra, zaatakuję sobie od razu auto, tylko ty? Jesteś tutaj? Dobra, w sumie. W sumie możemy to auto już zepsuć, mamy droższe i lepsze. Oczywiście auto żegnamy w 2025 roku. Ara! Jak to leci? 500 na godzinę to leciało. O kurde, dobra. Nara, widzowie. A mnie w sumie. Zamykamy drzwi i jedziemy.